Jak po każdym zabiegu, to również mogą wystąpić powikłania. Choć one z, ryzyko ich wystąpienia jest szalenie małe, to do najgroźniejszego powikłania, które związane jest z zabiegiem odsysania tkanki tłuszczowej, to są zatory. Zatory mogą być dwojakiego rodzaju, albo zatory tłuszczowe. Te zatory z reguły powstają zaraz po zabiegu. Związane są z tym, że część tkanki, która powinna być odessana, która w zasadzie chciałoby się odessać, dostaje się do naczyń i wędrując blokuje jakieś naczynia krwionośne. A te zatory są przejściowe i stosunkowo łatwo jest je nawet farmakologicznie usunąć. Groźniejszym powikłaniem, występującym z reguły po trochę dłuższym czasie od zabiegu, są zatory skrzepinowe, powstające w wyniku tego, że podczas zabiegu odsysania tkanki tłuszczowej pacjent stosunkowo, traci stosunkowo dużą ilość płynów. Te płyny generalnie gromadzą się, związane są z urazem, gromadzą się w odsysanej okolicy. To jest zresztą jeden z powodów, dla których nie możemy tak natychmiast ocenić rezultatów odsysania, dlatego że co prawda tkanki tłuszczowej nie ma, natomiast gromadzi się płyn obrzękowy, czyli właśnie chłonka, która z kolei w jakiś sposób jest no, zabierana z naczyń krwionośnych. W cudzysłowie można powiedzieć, że krew staje się taka bardziej gęściejsza, w związku z tym łatwiej powstają skrzepliny w tych miejscach, w których nie powinny, w naczyniach krwionośnych i mogą w związku z tym powstać, w wyniku powstania tych skrzeplin i przeniesienia się ich w inne okolice ciała, mogą powstać również zatory. Te zatory są zdecydowanie bardziej groźne, mogą doprowadzić do poważnych konsekwencji zdrowotnych i przed nimi generalnie właśnie chroni taka racjonalność w postępowaniu, że nie powinno się wykonywać zbyt dużych zabiegów u osób mających dodatkowe czynniki ryzyka, ryzyka jak na przykład nadciśnienie, żylaki kończyn dolnych, czy też jakieś choroby kardiologiczne.